Pokaż jakieś notatki.
Poza robieniem gang shitu na ulicy też interesuje się fizyką.
Pokaż notatkę. Co się nauczyłeś dzisiaj na przykład?
A, no, różne wykresy i w ogóle.
Nice.
Mega mnie to w ogóle jara.
Co?
Spoko w sumie to kurwa.
No, całkiem.
Bo to nowe, to nowe gówno jest.
Nie wiem,
Gdzie masz, gdzie masz?
nie wiem, stary, jak mnie obchodzi, kurwa.
Żartuję. Nie, fajne no.
Ej, zajebiście.
Zajebiście działa.
Tylko weź podwiń nad pasek. No git.
Wow.
Kurwa, stary, nie?
Fajnie się liczy. Fajnie. O to zajebiście na to.
I saga pojedyncze.
O patrz, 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 saga bokiem na bicepsie jeden napis.
Na... No, albo gdzieś no na rękawie po prostu. Switzerland.
Yeah!
Switzerland. Yeah. Jest jeszcze taki w ogóle long sleeve.
Ej!
O kurczę.
Tylko że on jest taki, żeby założyć, wiesz, pod koszulkę go.
Marcin, chodź na chwilę. Marcin.
Że masz jeden rękaw niebieski, drugi biały i na tym będzie biały napis Saga Semi na rękawie.
Pokażę ci coś.
Musisz zgadnąć kolor, stary.
Dobra, kurwa, pewnie. Ten szary, szarak.
To?
Szarak saga.
Nie, to jest nowy kolor.
Shi, Mars.
dwadzieścia sześć jeden.
Mars.
Na.
Czarny taki.
Na.
A, się.
Grafit?
To jest brudny biały.
Nie. Powiedz jaki do, to musisz zgadnąć.
O kurwa.
O. O.
To całe?
Baby Blue.
Uuu. To właśnie nie, to nie jest taki baby.
Ej, taki ty prawy.
Dawaj na kurtce, stary.
Saga?
Tak.
Nie, no nie staguje się na tym.
Ej, bez kitu, kurwa.
Staguję.
Myślisz?
Otagujmy, kurwa, mu tak kurtkę jebaną.
Możemy spróbować.
Na plecach, stary, byś se zajebał, kurwa.
Sobie przyjebiesz sam. Już możesz włączyć, no?
Mogę tak trzymać tu?
Daj. Musisz tylko docisnąć. Dobra. Tylko, kurwa.
I tak. O, no coś tam. Nie, bo to stary, to nie o to chodzi, czy jak wyglądało, tylko żeby to nadruk się zrobił. Bo to stary, wiesz, jak będzie za blisko, to nie będzie jak tym dobrze przejechać, bo to właśnie...
Okej. Okej.
Blisko to nie.
Lekko dziabnięty
Okej.
Dobra.
wavy robi nadruk.
Dobra, dawaj trzymaj.
Zajebiste ujęcie.
Kurwa, czekaj, od tej strony to zacząć? Czy od drugiej? Od której stary strony mam to zacząć, co?
A to jest dobrze, to dobrze jest. Daj, daj.
Yeah!
Jo! Eee!
Jest stary tutaj gruba warstwa farby. Że masz włącz nagrywanie, zobacz, jaka jest gruba warstwa.
Stary, czy tutaj nie, nie dojdzie, kurwa, będzie?
Dojdzie, dojdzie.
Dobra, kurwa.
Stary, jak ty trzymasz, to będzie gangster, nie?
Yep.
Mmm.
Ale źle ta dysza się skręca ciała, jak się ciosy za bardzo.
A, no tak, bo to jest tak, nie?
Nóżkę, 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 nóżkę skręć, stary.
Tak. Dobra, stary. Ja chodziłem na Muay Thai miesiąc, to umiem, kurwa.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ale gardy trzymaj, jak wyprowadzasz cios.
Oh, shit.
Wow, wow!
Yeah.
Shit!
No to można w sumie przyjebać to, na przykład jeszcze coś z tyłu na przykład. O.
Istanbulu, kurwa, za zajebanie dwadzieścia bramek w sezonie, kurwa.
Szaro, szaro by... To ty ile strzeliłeś?
No ja, kurwa, pie,
Oni kupili Neymara za dwadzieścia milionów.
A jesteś, właśnie jesteś stary, jesteś wkurwiony, że...
pie, piętnaście. piętnaście, piętnaście bramek zajebałem w tym sezonie.
Jesteś wkurwiony, że...
Dobra, kurwa.
Można? Lecimy z tym gównem?
Ta, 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 no.
Yeah.
Yeah! For sure, man.
Mamy to.
Jest perfekto, perfekto.
Yes, sir.
Yeah.
Dobra, stary, ty masz za zadanie, żeby położyć to, pro, to Dawaj, daj, jak nie nagrywam, to zapomnę telefon.
Jest prosto, jest.
To trzymaj to gówno. Już stary, jak jest prosto. Dobra.
Ej, no odwrót jest.
Dobrze.
Yeah.
Dobra. Weź to.
Aha.
Czy co?
Mewing robię?
Pokaż. Ale serio robisz?
Ej, co tu się odjebało ty?
Damn.
Galia, kurwa, Galia do chuja jebana.
No taki trainer.
Lewo, lewo, kurwa.
Ale to i tak nie będzie równo, stary.
No przecież, no jak kurwa nie będzie, jak mam jeszcze ten, ten, no, normalnie kurwa.
Ej, jest git.
Dobra.
Nie, no, coś, no, no.
Zajebiście to wygląda.
No.
No.
Yeah.
Stylist.
To można bez tej dechy przyjebać, będzie dobrze.
Myślisz?
No.
No dobra.
Tylko dalej będziesz musiał trzymać, wiesz?
Dobra.
Będziesz musiał przytrzymać to stary, ale tak mocno, ale tak jednak, że po prostu stary też są...
Okej. Ej, zajebiście.
Yeah! No, dobrze siedzi z tym kolorem.
Mm. Yeah.
Zadowolony szef?
Ja? Nie, bo mnie to zawsze... Ja nigdy nie będę usatysfakcjonowany, kurwa, póki będę w grobie. Póki kurwa w grobie nie spocznę, to kurwa nigdy nie będę zaspokojony, kurwa. Jest okej, nie? Ogólnie. Ogólnie wyszło całkiem dobrze.
Kurwa.
Czekaj, jakby to rozciągnąć.
A to jest jakaś różnica, jak robisz na takim elastycznym materiale, jak yy, nadruk pierdolniesz?
Nie wiem, wiesz, to...
Czy on musi być robiony nadruk na po prostu napiętym?
W sensie, no... Dobra, tak, trzymaj to. Jest okej.
No na tym materiale chyba się tak po prostu zrobiło, nie?
Trochę... Ej, ja trochę za, za mocno trochę przycisnąłem, chyba jak drukowałem, ale jest gito.
Nie, spoko.
Fajne. Dobrze to fituje w ogóle do tej kuchni, podoba mi się. Nie.
A jakim kolorem robicie?
Niebieskim.
No jest, no. Ale co, kilka przelotów zwalimy?
No, do góry.
No.
Nie zrobiło się wszędzie. No tak nie do końca.
No bo to czarne też jest, fajne.
Fajnie, no.
No, dawaj.
Się troszkę teraz bardziej czarny <laughs> popierdoliłem.
O kurwa, tu się zagięło całe, ale nie, no też spoko.
No jest git.
Słabe chyba, daj, daj.
Idź to zmień.
Gdzie? Yeah.
Nie wlewaj tam browara, bo będę musiał to myć jutro.
Ja tak będę sypał.
Ej, mega dobrze na tym się wygląda.
A co kurwa, nie chcesz tego umyć?
No.
No, to jest glita, no.
Niebieski. Chuj dobrze.
Bokiem?
Yy, co pije? Yy, co pije Nike na imprezie?
Teraz.
Telefon.
Tu się wpasuje akurat pomiędzy, patrz.
Działa?
O kurwa, ale ja pierdolę, to jest męczące, jak takie dziecko pije takie coś, to ja pier...
Yeah! To jest pogrom.
Chuj, chuj, chuj dobrze łączy. I poczekaj. I pa.
No, to gęsi.
Teraz.
Ja bym to przedłużył jeszcze w dół.
O tu. Czekaj, jest na desce?
Będzie na desce?
Nie, nie jest.
Trzeba dechę na dół.
No.
To co robimy jak jutro to ten Twist Exist?
Hej, dobrze w chuj to siedzi.
Nie, co?
Silne.
Never hurt.
Mówisz to?
Dobra, dodaję, dodaję.
Yeah.
Ty idziesz Nike?
Zostajesz, stary?
Tak, ja idę. Kurde, nie zachodź mi za skórę. Ja powiem mieć ten long sleeve, bo na wygląda spoko. A na tobie? No nie wiem jak będzie. A będziesz go nosił? A no właśnie.
No właśnie.
No właśnie. No właśnie.
Oby tak.
Oby żebyś go nosił, bo...
Lepiej, żeś go nosił.
Si, si, bo ja bym go nosił.
<laughs> To tak, dzień drugi. Petrols do góry nogami. I wczoraj nie widzieliście, ale tak jakby tutaj nie do końca się odbiło logo Sagi, bo taśma była naklejona z drugiej strony. I będzie Istanbul Petrols, sam napis w tym miejscu. Ciekawe w sumie może wyjść i... No. Pokażę wam zaraz, jak wszystko wyszło. Każdy item zobaczycie, jak wyszedł zaraz. Biorę to kończę, bo jest godzina osiemnasta.
Young Sherman seeing us out.
Dobra, dobra.
Let's go.
Finalnie tak o. Zip. Fajnie wyszedł. Tutaj lekki distressing się zrobił, ale w sumie spoko. To jest chyba mój ulubiony kurde item. Teraz słabo wygląda, bo to elastyczny materiał jest, no jest pognieciony, ale no na żywo. Tutaj macie teraz fotę. Widzicie sami, że to kurczę miazga jest. Yy... Ten long sleeve też spoko, ogólnie niecelowo. Wyszedł taki, ale się pobrudziło, więc całość się zrobiło. Taką. Damn.
You better lick a dick. Yeah. Ride, ride round town, ain't got shit to do. My dick was hella soft, I nutted on her Gucci shoes. eighty-nine bags, booming like Alicia Keys. Ten bitches, coke horse, sniffing hella keys. I ain't trippy, but my uniform be on L S D. Red eyes, gold teeth, tell me that ain't Steve's. Pull up on the college bitch and take it to Mickey D's. Number eight, large fries, dollar sweet tea. Gold hair and bone chain, just like Ice-T. Threw on my black frames, then I hit the trees. Hit the roof,